Witam, witam. Tomek z tej strony. Strasznie męczą się na tych indeksach. Na China 50 ja w pozycji. <clears throat> Motorem napędowym dla giełd chińskich może być inflacja, która pomału pokazuje się w Chinach i oby tak było. Ja nadal gram buy. Wykres China 50. Co to mi się tu włączyło? Ja. <laughs> Wykres Hang Seng 50. Też w pozycji, mało brakowało, żeby mi wybili. Gram nadal buy. I ropa. Nadal w pozycji. Ropa według scenariusza. Ja w pozycji gram buy. I pewno będę rozgrywał ropę do końca sierpnia. Oczywiście czekam potem na korektę. Na korekcie wchodzę w pozycję i gram na impuls. To tyle. Pozdrawiam, Tomek.